Praca w Warszawie i życie blisko natury? Brzmi nierealnie? Wyprowadzka z Warszawy nie musi oznaczać zmiany pracy czy rezygnacji z możliwości, jakie daje życie w stolicy. Co więcej, może pozwolić Ci zaoszczędzić czas, pieniądze i nerwy na dojazdach. Piękna Warka znajduje się tylko pięćdziesiąt kilometrów od Warszawy i pozwoli Ci znaleźć się w biurze nawet w czterdzieści pięć minut. W porannych i popołudniowych godzinach szczytu z osiedla będzie kursować prywatny bus, który w zaledwie pięć minut zawiezie Cię na stację kolejową. Stamtąd komfortowym pociągiem dojedziesz w pół godziny do Warszawy. Pracujesz hybrydowo? W pięknej Warce zyskasz dodatkowy pokój na biuro w cenie ciasnego warszawskiego mieszkania. A w weekendy zgiełk miasta ukoi bliskość przyrody. Warszawskie zarobki i spokój natury? W pięknej Warce możesz to połączyć. Wejdź w link i zmień komfort swojego życia.